Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. W tym tygodniu kończy się rok szkolny. W wielu szkołach panuje taki obyczaj, że ostatniego dnia szkoły uczniowie przynoszą swoim nauczycielom kwiaty albo jakieś drobne prezenty. Przypomina mi to pewną sytuację, która podobno miała kiedyś miejsce. Otóż na zakończenie roku dzieci postanowiły obdarować panią prezentami. Delegacja klasowa przyniosła trzy zapakowane w pudełka prezenty. Pierwszy prezent dała Marysia, której rodzice mają kwiaciarnię. Pani, wiedząc to, powąchała pudełko i powiedziała: pewno kwiaty. Drugi był Marcinek, którego rodzice prowadzą cukiernię. Pani obejrzała pudełko, potrząsnęła i zgadła: coś mi się wydaje, że to są czekoladki. Karolek wręczał prezent jako trzeci. Jego rodzice prowadzą w okolicy sklep monopolowy. Pani zaczęła przyglądać się pudełku od Karolka, wzięła je w dłonie i delikatnie potrząsnęła. Okazało się, że z pudełka zaczął wyciekać płyn. Pani, pamiętając, w jakiej branży pracują rodzice Karolka, powąchała ów płyn, polizała i zgadła: no Karolku, wydaje mi się, że podarowałeś mi jakieś wino. Karolek na to: nie proszę panią, to świnka morska. I tym żarcikiem mam nadzieję, że poprawiłem państwu humor, bo dobry humor jest ważny. I to nawet, gdy już lada dzień wakacje. A wszystkim nauczycielom przypominam, zanim nie będzie za późno, o ósmym przykazaniu. Nie wystawiaj złego świadectwa bliźniemu swemu. Życzę wam udanego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Poranek wstaje, Chimek już jest. Na ekranie pojawia się. Gazetki i promocje, super ceny. Codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita. Oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława. Wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, oho, ho. Kanał Gazetki i Promocje jest moc, kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, kanał Gazetki, promocje jest moc. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się światło. Gazetki i promocje, super ceny, codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita, oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława, wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się światło. Gazetki i promocje, super ceny, codziennie coś nowego dla nas. Poranek wstaje z Chimkiem.